Hej, witajcie w kolejnym odcinku Chili-jemy. E, widziałem, że pierwszy odcinek cieszył się dosyć sporą popularnością, także myślę, że ta seria Wam się przyda. A w dzisiejszym odcinku przechodzimy do bardzo popularnej i bardzo pożądanej papryki, jaką jest Aji Lemon, czyli tak zwany nasz popularny Lemon Drop. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na temat tej papryki, to zapraszam Was na kolejny odcinek. Co Wam mogę powiedzieć na temat tej papryczki? Aji Lemon, popularny Lemon Drop. E, powiem Wam tak. Jest to papryka, która jest bardzo plenna, e, bardzo fajnie owocuje, nie wymaga jakiegoś tam wielkiego nakładu. E, jak większość Aji, e, są bardzo proste po prostu w uprawie. E, obecnie na jednym krzaku myślę, że mam około kilograma nawet, nawet takich papryczek. Dorastają mniej więcej do siedmiu ośmiu centymetrów, nie jest jakaś ona bardzo duża. Ale dla mnie najważniejsze to jest, jaka jest w smaku. Także teraz będziemy ją rozcinali i zobaczymy, co ona ma w sobie w środku. Więc tak, e, mamy tutaj tą naszą papryczkę. Spróbujemy się wyostrzyć. Urywamy jej ogonek. Kładziemy i rozetniemy ją sobie wzdłuż, żebyśmy widzieli, co ona tam w sobie ma. Hmm, już się aromaty wydobywają. Jak widzicie, samych nasion nie jest zbyt dużo, ale papryka bardzo ładnie pachnie, e, bardzo podobnie do, jakbym miał porównać zapach, to do, e, bardzo podobnie do Fatali Yellow bądź do e, Seven Pot Katie Yellow. Takie nuty owocowe, cytrusowe, ale jak powiedziałem, no ja nie jestem najlepszym wyznacznikiem, jeżeli chodzi o opis e, tego rodzaju. Ja po prostu opisuję, co ja czuję i, że tak powiem, inni mogą czuć troszeczkę inaczej. Wyrzucimy sobie nasionka, praktycznie wszystkie, tak żebyście widzieli, ile tych nasion jest w jednym owocu. To jest takie, wiecie, nie można tego powiedzieć, że to jest wyznacznik, bo to wszystko zależy od ilości wody, od temperatury i tym podobne, ile tych nasion będzie.
Ale już mogę powiedzieć, że jest ich naprawdę dużo. Co ważniejsze, papryka Lemon Drop jest papryką wieloletnią, można ją śmiało zimować i w pierwszym roku dorasta do około metra, w drugim do dwóch, w trzecim do trzech i później zazwyczaj się zatrzymuje. Także powiem Wam, no widzicie ile z nasion, no z trzydzieści parę na pewno będzie. A teraz y, porozmawiamy sobie na temat jej smaku i zapachu. No i mam odcięty taki kawałeczek. Czuję, czuję owoce. Takie owoce troszeczkę cytrusowe. Hmm, ciepło jest. Dzisiaj na dworze mamy ponad trzydzieści stopni i wilgotność jest powyżej osiemdziesięciu, także wybaczcie, że się tak pocę. Hmm, ale zapach ma po prostu bajka. Piękny. Taki słodkawy, hmm, jakby to powiedzieć, troszeczkę idący w nuty takie miodowe. Ciekawe jak w smaku wyszła, bo szczerze powiedziawszy mam ją pierwszy sezon, a wszyscy ją chwalili, dlatego... Hmm. Hmm. Okej. Dosyć pikantna. Mm. W, pewnym, w pierwszym momencie poczułem taki rozbrysk po prostu e, wody, która w niej jest, e, bo jest bardzo soczysta. Ma dosyć grube ścianki. Nie wiem, czy to będzie widać. Dosyć grube ścianki ma. Bardzo taka mm, soczysta. Taki, mm, w pewnym momencie była taka petarda, po prostu było takie psz, roztrysnęło te wszystkie soki, które ma w tych skórkach, w tym miąższu. E, rozrzut po podniebieniu, po języku. Mm, bardzo przyjemny. Taka trochę jakby w ananas wyszła troszeczkę. Taki ananas, ale też troszeczkę mango. Mm. Taki dosyć dziwny smak, wam powiem. Ale bardzo dobry, bardzo dobry. Nie powie-, to, to nie będę ukrywał, że smak jest bardzo dobry. Ehm, takie trochę o smaku pomelo. Takie pomelo trochę, ale...
Hmm. Mhm. Trochę się czuję, jakbym jadł pomelo z dużą ilością albedo, czyli tej białej, białej skórki. Bardzo fajny krzak, powiem Wam, nie wymaga dużego nakładu, jeżeli chodzi o samą uprawę. Rośnie w pierwszym roku niezbyt duży, bo do około jednego metra i bez problemów w doniczce takiej pięciolitrowej do ośmiu litrów sobie w pierwszym roku powinien poradzić. Myślę, że tutaj on jest bardzo dobry dla takich osób, które lubią pikantne, ale nie lubią bardzo ostrego. Tutaj tą ostrość bym tak powiedział około ma pięćdziesięciu tysięcy skowili. Więcej raczej nie będzie. Bardzo przyjemny, ostrość bardzo szybko przechodzi. Myślę, że bardzo też by się fajnie nadawały do marynowania. Bardzo sympatyczna papryka, naprawdę polecam. W smaku, zapachu. Naprawdę porównywalna bardzo do Fatali, jednak ostrością tak dziesięciokrotnie niżej. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę, macie też nowy przycisk subskrybuj oraz możliwość wspierania mojego kanału. E, taka ciekawostka, pod filmem zamieszczę Wam e, linki, gdzie możecie szukać nasion właśnie tej papryki. Myślę, że będziecie usatysfakcjonowani. Także ja Wam dzisiaj dziękuję, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!